Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito, witam was w kolejnym odcinku w mojej serii, gdzie prezentuję wszystkie dostępne postacie w wersji beta, jeżeli chodzi o najnowszą grę Riot Games, czyli Valorant. Dzisiaj na tapecie mamy kolejną postać, a mianowicie jest to Omen, kolejny kontroler, czyli postać powiedzmy kontrolująca mapę, jak z nazwy wynika. Według mnie bardzo ciekawa postać, jeden z lepszych designów, jeżeli chodzi o wygląd, jak dla mnie. A teraz Wam zaprezentuję, jak te po prostu umiejętności wyglądają i jak to się tutaj wszystko odbywa. Jeżeli widzicie, to mamy tak. Pierwszy skill jest oczywiście za 100 punktów, drugi skill Q jest za 200 punktów, trzeci skill podobnie na przykład jak u Jett mamy od razu startowo darmowy, ponieważ nie ma ceny, no i na X, czyli Ultimate, tak jak zawsze ładujemy Ultimate'a poprzez zabójstwa, zginięcie bądź zebranie konkretnych kuleczek, orbów, które są rozmieszczone na mapie. Także tak to się prezentuje, cztery skille. Pierwszy skill, czyli C, to jest teleport. To jest teleport, tu jak widzicie to jest maksymalny zasięg teleportu. Celownikiem tutaj ustalamy, gdzie ma nas przeteleportować.
Cienie wędrują.
Klikamy lewym i mamy teleportację. Co ciekawe, można się też teleportować na różnych płaszczyznach, czyli mam to, cyk i mogę się nawet teleportować na skrzynki, gdzie normalnie nie mógłbym wejść.
Wypuszczam osłonę.
Także tak to wygląda. Chwilę to trwa, ale
Wypuszczam osłonę.
naprawdę jest to, myślę, przydatna umiejętność, na przykład przy po prostu przejściach przez jakieś otwarty teren, na przykład tutaj cyk i udało nam się powiedzmy przejść niezauważonym z jednej ściany do drugiej ściany, więc tak się prezentuje pierwszy skill C, czyli teleportacja.
Cienie.
Później mamy Q.
Oślepienie.
Q od razu jest wystrzeliwane. To jest taki powiedzmy troszeczkę jakby flash, takie oślepienie, czy po prostu zamazuje nam wizję osobom, które tym dostaną, czyli rzucamy Q i jeżeli przez kogoś to przeleci, no to on chwilowo ma tam ciemno na ekranie, nic nie widzi, taki powiedzmy coś a la smoke, a la flash w osoby, które tym dostaną.
Zabieram wizję. Zabieram wizję.
Co ciekawe, ten skill przelatuje przez ściany, więc możecie go normalnie rzucać przez ścianę, boom, i naprawdę dosyć daleko leci, więc jest, myślę, umiejętność przydatna, jeżeli chodzi o takie spowalnianie, oślepianie przeciwników.
Oślepienie. Zabieram wizję. Oślepienie. Zabieram wizję.
To było Q, czyli drugi skill. Na E mamy coś takiego, już Wam pokazuję. Klikamy E, ponownie E, no to zmieniamy odległość albo prawą myszką kontrolujemy tutaj tym skillem, lewym przyciskiem myszy zatwierdzamy, boom. Leci taka kulka i tworzy się smoke. W smoke'u widzimy dosyć mocno, ale on jest dosyć długo stoi ten smoke, także ciekawa sprawa. I ma dużą odległość, jak widzieliście. Zróbmy go w tym miejscu.
Jeszcze mogę poza mapę polecieć nawet. Także bardzo, bardzo daleko może ten smoke celować. Co ciekawe, na treningu tego nie ma, ale po lewej stronie u góry jest minimapa i możecie patrzeć na minimapę. Możecie sobie spojrzeć na minimapę, gdzie ten smoke, gdzie ten wasz cień wyląduje, bądź naciskając M też macie wizję, ten czarny punkt, gdzie ten smoke po prostu wyląduje. Także tak to się prezentuje. Możecie oglądając na M minimapie i gdzie smoke wyląduje i sobie go rzucić, więc bang. Proszę bardzo, nie ma żadnego problemu, żeby gdziekolwiek na mapie go rzucić, dopóki mamy zasięg. Więc tak wygląda E. No i mamy X. X jest bardzo ciekawym ultimate'em. Klikamy X i wybieramy miejsce, dowolne miejsce na mapie, gdzie chcemy się przeteleportować. Jest to tak jakby dwufazowe, czyli można ten teleport przerwać. Jeżeli postać nasza będzie się materializować i ktoś nas zestrzeli, tak jakby tą naszą powłokę, zanim zdążymy się zmaterializować, to po prostu anuluje nam tak jakby teleportację. Już Wam pokazuję, jak to działa. Klikam tutaj, boom i mamy gromadzenie mroku. I w tym momencie, jeżeli podczas tego gromadzenia mroku i podczas tej materializacji, jeżeli ktoś nas zabije, no to anuluje nam tą teleportację, ale jest to naprawdę fajny ultimate. Pomaga tutaj się mega przemieszczać z, nie wiem, powiedzmy z jednego bombsite'u na drugi. Boom. I jesteśmy kawałek dalej, także naprawdę ciekawa sprawa, bardzo mobilny ultimate. No i co? Tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o postać Omen, kontroler. Według mnie naprawdę spoko postać. Zobaczymy, jak nim się będzie grać. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Czekajcie na kolejne filmy oraz oglądajcie wszystkie inne filmiki związane z Valorantem na moim kanale. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie. Może co jeszcze chcielibyście zobaczyć z bety Valorant na moim kanale, to na pewno dla Was nagram. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!